Mówi, że w tej głowie
Nasze miasto, czyste miasto to program realizowany przez władze Jeleniej Góry. W ramach jego działań w Jeleniogórskim Centrum Kultury odbyły się dziś trzynaste ekologiczne prezentacje twórczości dziecięcej.
Po raz kolejny organizujemy prezentacje ekologiczne. Dzieci się cały rok przygotowują do tej prezentacji w różny sposób, w różnych działaniach, a na scenie pokażą to, co potrafią. Piosenki, skecze, inne inscenizacje.
Pretekstem dla wydarzenia był oczywiście Międzynarodowy Dzień Ziemi. Przedszkolaki chwaliły się nie tylko wiedzą na temat ekologii, ale także swoimi umiejętnościami aktorskimi i wokalnymi. Nie zabrakło również utalentowanych konferansjerów. Wszystko przed widownią złożoną z rodziców, wychowawców i kolegów.
Pomóż mi, przedszkolaczku, i posprzątaj śmieci te. Będę bardzo wdzięczna tobie, gdy oczyścisz z brudu mnie.
Prezentacje łączą w sobie zabawę oraz walory edukacyjne, niezbędne, aby zaszczepić w dzieciach odpowiednie proekologiczne zachowania. Te zaś mają procentować w przyszłości. W końcu troszczyć się o naszą planetę można już w wieku kilku lat.